Tak po prostu zablokowałeś mnie. Bez słowa wyjaśnienia. Dlaczego to zrobiłeś? Myślałem, że będziesz moim prawdziwym kolegą i nie chcę z tobą żegnać się. Ale mimo to, zrobiłeś to, skrzywdziłeś mnie. To naprawdę zabolało i płakałem chwilę, gdyż cios w serce. Przez ciebie. Dlaczego to zrobiłeś? Bloknąłeś mnie, zrobiłeś to. Zrobiłeś to. Zapowiadało się fajnie. Świetnie i było fajnie. Nigdy nie domyśliłem się, że zrobisz mi coś takiego. Fakt, byłeś super. Ale teraz nie chcę na ciebie patrzeć. I naprawdę. Zrobiłeś to, skrzywdziłeś mnie. To naprawdę zabolało i płakałem chwilę, gdyż cios w serce. Przez ciebie. Dlaczego to zrobiłeś? Bloknąłeś mnie. Zrobiłeś to. Zrobiłeś to. Czy sumienie cię obeszło? Czy zrobiłeś to świadomie? Czuję teraz tylko żal. Zastanawia mnie, czy mogłem cię powstrzymać. To jednak ty zjebałeś teraz mnie. Zrobiłeś to, skrzywdziłeś mnie. To naprawdę zabolało i płakałem chwilę, gdyż cios w serce. Przez ciebie. Dlaczego to zrobiłeś? Bloknąłeś mnie? Zrobiłeś to. Zrobiłeś to.